Drogie siostry, drodzy bracia, będziecie stać na straży budzącego się życia ludzkiego. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Dobry Boże, posłuszni poleceniu Twojego Syna i Jego obietnicy, chcemy teraz złożyć przyrzeczenie duchowej adopcji. A Was, drogie siostry, drodzy bracia, zachęcam do powtarzania za mną słów przysięgi. Boże Ojcze Wszechmogący,
Boże Ojcze Wszechmogący,
Najświętsza Panno Bogarodzico Maryjo,
Najświętsza Panno Bogarodzico Maryjo,
wszyscy aniołowie i święci,
wszyscy aniołowie i święci,
wiedziony pragnieniem niesienia pomocy w obronie nienarodzonych,
wiedziony pragnieniem pomocy
postanawiam i przyrzekam,
postanawiam i przyrzekam,
że od dnia 25 marca
że od dnia 25 marca
uroczystość Zwiastowania Pańskiego
uroczystość Zwiastowania Pańskiego
biorę w duchową adopcję jedno dziecko,
biorę duchową adopcję jedno dziecko,
którego imię jedynie Bogu jest wiadome.
którego imię jedynie Bogu jest wiadome.
Przez 9 miesięcy każdego dnia
Przez 9 miesięcy każdego dnia.
modlić się o uratowanie jego życia
Modlić się o uratowanie jego życia
oraz o sprawiedliwe i prawe życie po urodzeniu.
oraz o sprawiedliwe i prawe życie po urodzeniu.
Tymi modlitwami będą
Tymi modlitwami będą
tajemnica różańca,
tajemnica różańca,
moje dowolne postanowienie
moje dowolne postanowienie
oraz modlitwa, którą dziś po raz pierwszy odmówię.
oraz modlitwa, którą dziś po raz pierwszy odmówię.
Jeśli macie modlitwy duchowej adopcji, zachęcam Was do modlenia się razem. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po urodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Amen. Módlmy się. Boże, źródło życia i dobroci, Ty posłałeś Syna swego Słowo życia. Wysłuchaj prośby nasze, a tych, którzy złożyli dzisiaj przyrzeczenie, racz pobłogosławić i spraw, aby przy pomocy Twojej łaski zachowali to, co przyrzekali. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.